Dwukrotnie w przeszłości, w 1935 i 1958 roku, obecna stolica Unii Europejskiej gościła wystawy światowe. Na pierwszą przybyło 20, na drugą 36 milionów zwiedzających, którzy podziwiali postęp przemysłu oraz bogactwo kulturowe. Tej drugiej Bruksela zawdzięcza niezwykłą konstrukcję o nazwie Atomium.
Konstrukcja powstała pierwotnie na pół roku, jednak do dziś turyści mogą podziwiać jej odremontowane kule, które symbolizują jądro atomu. Jest to kryształ żelaza powiększony 165 miliardów razy. Panoramę Brukseli możemy podziwiać w jednej z 9 kul, do której dostaniemy się windą na wysokość 102 metrów. Poza panoramą możemy oglądać wystawy multimedialne oraz poznać historię budowy obiektu. Organizujemy tam wiele wystaw tematycznych, jak na przykład wystawa skupiająca się na kulturze życia, strojach czy architekturze lat 50.
Inside the Atomium.
Wstęp do środka kul kosztuje 9 euro. Po obejrzeniu Brukseli z wysokości 102 metrów można odwiedzić kolejne multimedialne miejsca dzielnicy Heysel.